Dzień dobry kochani, w ten wietrzny wtorek. Mamy dzisiaj 31 października, czyli jutro, słuchajcie, mamy Wszystkich Świętych. Jest dzisiaj wietrznie, ale jest też dosyć ciepło, bo jest 15 stopni, więc jak na koniec października, to i tak jest dobra temperatura. Ja już na dzisiaj, słuchajcie, kończę pracę i chcę wyjść z pieskiem. Ja dzisiaj, słuchajcie, mam szumne plany, żeby ugotować jakiś makaron. Może wieczorem jeszcze ugotuję jakąś zupę, bo rozmrażam mięso. No i co? Odpoczynek, może coś mi się uda posprzątać, także zapraszam na takiego domowego vloga. Tu idziemy. Kropusia. Moja pampusiu, chodź, tu idziemy. Ojejku, jak tu zasypało liśćmi. Pancia tu wieki nie była. Kochani, już mamy popołudnie, więc czas się zabrać za obiad. Na obiad będzie makaron, bo Kamanek ostatnio gotował tego makaronu po prostu całą kopę, więc zaraz zobaczę, jakie mamy sosy takie jakieś gotowe i chyba dzisiaj pójdziemy po takiej małej linii oporu. Nie chce mi się, słuchajcie, długo stać nad garami. Może wieczorem sobie jeszcze ugotuję zupę. Mamy tutaj makaron, który po prostu zalega nam w tej lodówce, który trzeba już koniecznie zutylizować. Całą górę świderków. Co my tu jeszcze weźmiemy? Mam, słuchajcie, cukinię, mam czerwoną cebulę. Wezmę jeszcze jakieś może mięso. Skroję też, słuchajcie, te frankfurterki. Mam też cheddar, a z sosu to dodam taki boloński. Zaraz zobaczymy, jaki on smakuje. No, bardzo dobry. Zrobimy takiego miksa.
Dzień dobry, moi drodzy, 1 listopada, ja siedzę przed kompem jeszcze w pracy i słuchajcie, wczoraj Kamanek był wieczorem jeszcze w Lidlu i kupił takie serki proteinowe, więc dzisiaj śniadanie 2 sekundy, nasypałam tylko trochę musli i muszę, słuchajcie, koniecznie się poratować kawą, bo w nocy niestety, ale nie za dobrze spałam. Słuchajcie, wczoraj sobie Kamanek złamał palca na treningu siatkówki, więc jeszcze wieczorem musiał jechać na SOR. Prawdopodobnie będzie go czekać operacja. Kurczę, i dzisiaj żałuję, słuchajcie, że sobie nie wzięłam wolnego, bo ja pracuję z klientami zagranicznymi. Oni, słuchajcie, nie mają naszych polskich świąt, więc do południa jeszcze muszę być przy kąpie. Ratuję się kawką i takim szybkim śniadaniem. Wyszykowałam się. Dzisiaj, słuchajcie, mam na sobie sweterek z Greenpoint, czarne spodnie, baleriny. Jeszcze założę chyba ten zielony płaszczyk. No i jedziemy. Jedziemy na groby i jedziemy się spotkać z rodzinką. No dobra, moi drodzy, jesteśmy już z powrotem po cmentarzu, po obiedzie i po kawce. Chciałam wam pokazać paczkę, jaka mi przyszła z Allegro, a mianowicie paczka z Mokate, bo zamówiłam sobie mnóstwo herbatek, już wam pokazuję. A zamówienie było pod kątem herbatek bezkofeinowych. Jeżeli chcecie sobie jakąś herbatę wypić na wieczór, to lepiej jest wypić taką, która właśnie tej teiny nie zawiera, bo nie będziecie tacy pobudzeni przed snem. Właśnie taką właściwość mają herbatki Rooibos. Także ja zamówiłam różne smaki, różne warianty. Tutaj, jak widzicie, mam też ziółka. Kiedyś ta firma była w Biedronce, nie wiem, czy dalej jest, czy nie. Miałam parę herbatek z tej firmy i pamiętam, całkiem mi smakowały. Tutaj mamy coś, co u nas być musi, czyli mięta. Ja codziennie piję przynajmniej jedną filiżankę mięty. Dalej mamy właśnie te herbaty rooibos, wanilia i miód. Tutaj mamy pomarańcza i cynamon. Tutaj mamy taką zwykłą, bezsmakową, oryginalną i tutaj mamy brzoskwiniową. No i ostatnia herbatka z innej firmy, Babcia Jagoda. Świetna jest ta nazwa, jak ją zobaczyłam, to od razu stwierdziłam, że zamawiam. Melisa ze skórką pomarańczy, coś, co właśnie można się napić przed snem, bo melisa też ma działanie uspokajające. Mam zapas, słuchajcie, herbat na jesień i na zimę. No i właśnie czasem fajnie jest zamówić taką większą ilość na Allegro, bo można upolować te herbatki trochę taniej. No i wiadomo, że w większej ilości się bardziej opłaca, bo wtedy możecie trafić też darmową przesyłkę. Chowam te herbaciane skarby. I chyba będę sobie już dzisiaj tylko odpoczywać, może sobie poczytam książkę. Jutro i w piątek normalnie pracuję, ale dzisiaj po tej nocy nieprzespanej, właściwie tak przespanej lekkim snem. Jeszcze wam mówiłam właśnie o tym, że kamanek z tym palcem.
Tam komanek z tyłu, słuchajcie, macha z tym palcem. Będzie musiał w piątek jechać do lekarza. No i słuchajcie, będzie potrzebna operacja. Jak nieszczęścia to pochodzą parami. Ostatnio z tym zdrowiem to u nas jest, słuchajcie, różnie. Nie pitole, słuchajcie, nie biadolę, tylko idę się relaksować. W ogóle taki dobry był obiad u cioci. Ja ostatnio mam fazę na takie domowe obiadki. Takie, wiecie, kotleciki, jakieś ziemniaczki, coś tam, sosiki, zupki, o, no. Takiego jedzenia właśnie chce mi się bardziej na jesień i zimę. W lato dla mnie to jest za ciężkie jedzenie. W lato mi się chce takich świeżych, chrupiących rzeczy. A teraz, no, albo sałatek, arbuzy, te sprawy, a teraz właśnie mi się chce takich rozgrzewających, takich trochę bardziej tłuściutkich.
Owoców takich, nie, arbuzów jakichś innych.
No wiadomo, że organizm też intuicyjnie na zimę chce trochę przymrać. Chyba nawet nie pokazywałam, słuchajcie, ostatnio w prezencie dostałam od mamy taki piękny dzbaneczek, który nam będzie pasował do kubeczków, które też zresztą dostaliśmy od mamy w zeszłym roku. No śliczny jest ten dzbanuszek. Posiedziałam sobie chwilę przy kąpie i zrobiłam sobie herbatę. To jest, słuchajcie, ta herbatka nowa. Wanilia i miód manuka. Ale czuć tą wanilię. I powiem Wam, że ta herbata się prawie niczym nie różni w smaku od normalnej herbaty. Oczywiście ta jest smakowa i właśnie fajnie wyczuwać tą wanilię, ten miodek, ale nie jest bardzo słodka. Co jest naprawdę dużym plusem, bo też może być fajną bazą do zimowych herbatek. W ogóle bardzo lubię wanilię w herbatach, nie wiem jak wy. I podejrzewam, że ta herbata też fajnie by smakowała z mlekiem. Chociaż ja, słuchajcie, bawarek z reguły nie piję, ale musiałabym spróbować, jak to smakuje. Herbata z mlekiem, bo czuję, że właśnie ta wanilia jest taką fajną podstawą do takich eksperymentów. Wypiję, słuchajcie, herbatę i idę zmywać makijaż. Może zrobię sobie jakąś maseczkę, co prawda jest 7:30, ale mnie się już bateria kończy. Zdrówko. I jestem w łazience i będę robić sobie maseczkę i mam tutaj maseczkę z papai. Mam też, słuchajcie, takie płatki nocne. Ta moja okolica pod oczami dzisiaj wygląda fatalnie, przez to, że się nie wyspałam. Zrobię tak. Płatki, które można przykleić na całą noc, ale ja ich na całą noc przyklejać nie będę. O kurczę, one się tak w sumie fajnie trzymają i są dosyć długie. I posiedzę z tym 20 minut, pół godziny. One się naprawdę dobrze trzymają, słuchajcie. Ale nie wiem, czy w nocy bym mogła spać, bo mam takie uczucie ściągnięcia. No jakbym sobie po prostu przykleiła plaster pod oczami. <laughs> Więc chyba na noc by to u mnie nie zdało egzaminu, ale jak to ładnie pachnie miodem. A, tu jest napisane, żeby minimum godzinę zatrzymać. Dobra, no to może być godzina. Na te płatki nałożę jeszcze maseczkę. Kurczę, nie pamiętam, gdzie ja ją kupiłam. Chyba gdzieś w internecie. Wygładzająca maseczka, woda lodowcowa z papają, wygładzenie nawilżenie cery suchej i dojrzałej. Ja ostatnio, słuchajcie, mam takie miejsca przesuszone. To jest w ogóle do mojej skóry niepodobne, ale może to dlatego właśnie, że idzie jesień. Zobaczcie, jak ona kapie, ta maska. Jest mega nasączona, mega. Aż jest ciężka od tego serum. Jest dosyć cienka płachta, więc myślę, że to fajnie będzie siedzieć. Nawet z tymi płatkami na oczach. Dzięki tym płatkom ja nie wyglądam po prostu jak zombie, bo zakleja mi to sińce pod oczami. Jak ładnie pachnie! Nie tak owocowo. To jest to, słuchajcie, jaka zimniutka. Oczywiście wyglądam jak creep, bo nigdy te maseczki nie są dopasowane do mojej twarzy. Nigdy. Mam nadzieję, że słuchajcie, te płatki pod oczami działają, jak nakleiłam jedno na drugie.
No i ile my to mamy trzymać? 15-20 minut, także idę. Słuchajcie, sobie włączę jakiś film albo jakiś serial i sobie będę chillować za 20 minut. Sobie tą maseczkę zdejmę. Bardzo jestem mile zaskoczona tym, że ona jest tak mocno nasączona i taka cieniutka. Bardzo fajnie się trzyma. No dobra, jestem z powrotem. Ściągamy maseczkę. Sporo się tej substancji wchłonęło. Ściągam też już te plasterki. Czy ja wyglądam lepiej? <laughs> Wyglądałam lepiej zdecydowanie w tych plastrach. Teraz wcieramy to, co zostało. Jako serum już dzisiaj. I moje szalone włosy z szalonym odrostem, który zostanie unicestwiony dopiero za jakieś 2 tygodnie. Skóra wygląda naprawdę ładnie. Zobaczymy, jak będzie rano. I teraz słuchajcie, leci mój krem z Fluffa pod oczy, który jest po prostu nie do zużycia. Ja już go mam tyle czasu. Jest świetny na noc, bo on jest taki bardzo treściwy. I raczej właśnie na noc, nie na dzień, bo jest dosyć taki ciężki i olejowy. Wydaje mi się, że on bez makijażu się tak średnio dogadał. Na noc taką grubą warstwę kremu i rano się budzę z taką mięciutką i sprężystą okolicą pod oczami. Mam nadzieję, że jutro się obudzę wyglądając trochę bardziej na wypoczętą. No a na twarz nałożę mój krem z Apis. Też nie mogę go wykończyć. On jest po prostu mega wydajny. Jest liftingujący, napinający krem z peptydami. O takiej dosyć żelowo-wodnistej konsystencji. I on się fajnie wchłania. Ja po prostu w takie dni, jak nie mam totalnie mocy, jestem zmęczona, to mam wrażenie, że ta skóra tak po prostu chłonie tą pielęgnację, że ona jest zmęczona razem ze mną i <laughs> potrzebuje, słuchajcie, paliwa. Bardzo lubię w takie dni właśnie sobie robić takie małe spa. No dobra, kochani, myślę, że na dzisiaj to już by było na tyle. Lecę do łóżka sobie jeszcze pooglądać. Także z tego vloga to już by było na tyle. Witam się z Wami z przyszłości. Jak widzicie, mam nową fryzurę, ale o tym opowiem Wam więcej w następnym vlogu. Chciałam tylko tutaj dodać, że ten vlog był nagrywany, tak jak wspominałam, na początku listopada, ale po prostu szkoda mi było nic nie wrzucić, bo on praktycznie cały był zmontowany, a później już nasze losy potoczyły się tak, a nie inaczej. Kamil w sobotę już musiał mieć operację na tego palca i nadal ma w palcu wstawione takie druciki. Chodzi, słuchajcie, regularnie na kontrolę, na fizjoterapię. A ja niestety też trafiłam do szpitala. W szpitalu spędziłam 4 dni i musiałam mieć nieplanowaną operację. O tym też Wam opowiem więcej w następnym vlogu, który będę montować następny. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych filmów, to oczywiście zapraszam do subskrypcji. Chciałam Wam też wszystkim podziękować za ogrom wsparcia, jakie dostałam od Was na Instagramie, kiedy właśnie się podzieliłam tą informacją, że niestety trafiłam na stół operacyjny. Jest coraz lepiej i dochodzę do siebie. Więcej Wam opowiem właśnie w kolejnych vlogach. Bardzo Wam chciałam podziękować za ogrom wsparcia, które od Was dostałam i ogrom pozytywnych słów, pozytywnych myśli. Ja to wszystko naprawdę doceniam. Teraz to już myślę, że naprawdę widzimy się w kolejnym. Do następnego. Buziaczki, pa pa!